Ale w ogóle zacznijmy od tego, że Australijczycy na Ikea mówią IKEA. Miałam szczerą nadzieję, że uda mi się uniknąć wyjścia do Ikei, bo kupowanie rzeczy z pierwszej ręki w Ikei jest w Australii totalnie nieopłacalne. A w większości dużych miast, takich jak, nie wiem, Melbourne czy Sydney, bardzo prężnie działa Facebook Market i Gumtree. I tam praktycznie nowe rzeczy z Ikei można kupić za jedną czwartą ceny i tych ofert jest po prostu milion. Tam jest ogromna rotacja ludzi, cały czas ktoś przyjeżdża, komuś się kończy wiza, wyjeżdża, zmieniają mieszkania, więc rotacja jest ogromna. Okazało się, że w Canberrze to tak nie działa, ponieważ jest to zdecydowanie mniejsze miasteczko. Tych ofert jest niewiele. E, praktycznie meble z Ikei używane pojawiają się tam e, w cenie tej samej, e, którą można kupić w sklepie, a może dziesięć dolarów tańsze, e, ale wiecie, generalnie szafka Malm kosztuje dziewięćdziesiąt dolarów w takim flat packu, zupełnie nowa. Tutaj można ją kupić na Facebooku za osiemdziesiąt dolarów, przy czym trzeba wziąć większe auto, bo ona już jest złożona, więc to się totalnie nie opłaca. Także idę dzisiaj na polowanie w Ikei. Ale nie wiem, czy też tak macie, ja w Ikei potrafię popłynąć. Ja będąc w Ikei nagle myślę, że wszystko mi się przyda, że ja totalnie potrzebuję wszystkiego, dlatego zrobiłam sobie listę i kupię tylko i wyłącznie to, co jest na tej liście. No właśnie, to mi jest potrzebne. Muszę sprawdzić, gdzie to jest. A, dobrze. Ja naprawdę, ja uwielbiam te wszystkie stylizacje z Ikei. Ja mogłabym po prostu w Ikei mieszkać. Ja pamiętam, jak będąc dzieckiem przychodziłam z rodzicami do Ikei i można się było bawić po całym sklepie. No teraz nie mam aż takiego wyboru, ale kiedyś jak będę urządzała własne mieszkanie albo dom, to zdecydowanie spędzę tutaj znacznie więcej czasu. Albo po prostu kupię sobie droższe meble. Jeszcze śmieszne jest to, że tutaj są cały czas w Canberrze wszystkie rzeczy out of stock. Słuchajcie, okazuje się, że jak powiedziałam, że to będzie polowanie na meble, to to faktycznie będzie polowanie na meble, bo wszystkie meble, które mi się podobają, nie ma ich w tym momencie na magazynie i trzeba na nie czekać, zamawiać, w ogóle cuda na kiju, mówię wam. No, jest to ciekawy experience. Pewnie część nowych widzów zapyta, dlaczego muszę kupować sobie meble, ponieważ w Australii większość mieszkań wynajmowana jest nieumeblowana. E, jedynymi rzeczami, które tam są, to jest e, najczęściej suszarka do ubrań, zmywarka, a całą resztę trzeba sobie zapewnić samemu, więc wprowadzając się trzeba sobie zakupić wszystkie meble, Pralkę, lodówkę, po prostu wszystko trzeba sobie kupić tak jak do własnego mieszkania. A ja to wszystko miałam w Melbourne, ale musiałam sprzedać, ponieważ przeprowadzałam się do innego stanu i bardziej opłacało mi się to sprzedać niż to przewozić, ponieważ przewózka z Melbourne do Canberry kosztowała około tysiąc pięćset dolarów, więc te wszystkie rzeczy, ja nie wiem, czy one były nawet tyle warte. Zakupy zakupami, ale są rzeczy ważne i ważniejsze, a do Ikei tak samo jak się nie jedzie na wycieczkę, nie chodząc do McDonalda, tak samo nie przychodzi się do Ikei, żeby nie zjeść tutaj klopsików. Także przerwa na klopsiki. Oczywiście zanim się wszędzie wejdzie, trzeba się zarejestrować, trzeba zeskanować kody i dopiero wtedy można zasiąść i kupić. Nie wiem, czy oglądacie innych youtuberów, którzy mieszkają poza Polską. W każdym razie wydaje się, że McDonald's, K F C, Hungry Jack, nie, Burger King. Burger King w Australii nazywa się Hungry Jack's, ale wydaje się, że te wszystkie fast foody powinny smakować tak samo w każdym kraju i jest to nieprawda, one zawsze smakują inaczej, a klopsiki z Ikei smakują wszędzie dokładnie tak samo i klopsiki z Ikei w Australii smakują tak samo jak klopsiki w Polsce, także taki mały smak domu. W ogóle ktoś mnie kiedyś zapytał, czy w Australii są klopsiki z kangura, co faktycznie miałoby sens, ale nie, niestety nie ma klopsików z kangura, są tylko te importowane klopsiki, gdziekolwiek one nie są robione. W każdym razie ja jestem ogromną fanką klopsików. Patrzcie, tu jest kolejna nowość przy zwracaniu tego. Jest taka taśma i one po prostu tam wjeżdżają i ktoś to za was sprząta. Bye bye! Powiem wam, że muszę się strasznie powstrzymywać, żeby nie kupować kolejnych rzeczy. Obiecałam sobie, że w tym roku e, pójdę w stronę trochę minimalizmu. To znaczy, to jest duże słowo, że pójdę w stronę minimalizmu, ale postaram się nie kupować rzeczy, które są mi absolutnie niezbędne. Ja mam kilka takich, że a w sumie chciałabym je, ale nie są mi w stu procentach potrzebne. Przed chwilą właśnie biłam się z myślami, czy koniecznie jest mi potrzebny kolejny e, garnek, ponieważ ten garnek jest większy niż te, które mam, więc mógł, mogłabym sobie w nim gotować, nie wiem, makaron na spaghetti, ale potem uznałam, że a, w sumie przeżyłam z tym innym garnkiem, więc e, chyba jednak go nie wezmę. Jedno chyba z moich ulubionych angielskich słów, czyli Lazy Susan, i to jest określenie na ten obrotowy talerz, który można spotkać na przykład w chińskiej restauracji.
Nie wiem, czy też tak macie, ale ja nigdy nie mogę się powstrzymać od świeczek, to znaczy powstrzymuję się dzielnie i nie biorę żadnych świeczek, ale one mi tutaj tak po prostu pachną, że ja chcę po nie wyciągnąć rękę i je wszystkie zabrać do domu. Ale zamiast tych pachnących wezmę sobie po prostu takie zwykłe. Od koleżanki wiem, że na tych toaletach tutaj musieli zamontować plastik, bo ludzie z nich naprawdę korzystali. Nie wiem, czy w Polsce też to jest, ale ja byłam bardzo zdziwiona, jak kilka lat temu w Ikei tutaj wprowadzili kasy samoobsługowe, także po prostu można samemu sobie swoje meble zeskanować. Dobra, zakupy zrobione. Proszę bardzo, jeszcze tam e, mój bedboard, headboard e, pojechał do odbioru później, bo przyjedziemy po niego vanem. E, w każdym razie po wyjściu z Ikei została tylko jeszcze jedna rzecz do zrobienia, czyli kupienie czekolady. Jak wam wielokrotnie powtarzałam, w Australii czekolada jest robiona trochę inaczej niż w Europie, czyli w sposób taki, żeby nie topiła się w wysokich temperaturach, przez co ma taki dosyć dziwny posmak, ja jej bardzo nie lubię. I jedynymi zjadliwymi czekoladami w Australii jest czekolada Lindta albo właśnie czekolada Marabou z Ikei. A że jestem tutaj, to muszę skorzystać. Poza tym czekolada Marabou to jest chyba trzysta gram za pięć dolarów, a Lindt kosztuje około piątki za sto dolarów, także dlaczego nie? Cebula deal. O tak. A nie, to jest dwieście pięćdziesiąt gramów, nie trzysta, ale i tak całkiem spoko cena jak na Australię. Także koniec wycieczki do australijskiej Ikei. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapkach w górę, komentarzach. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to pamiętajcie o wciśnięciu przycisku subskrypcji oraz włączeniu dzwoneczka. Zapraszam również na mój Instagram, a my widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia. Cześć! No i dobra, żeby nie było, że nakłamałam, kupiłam sobie koszyk do wypieku chleba, którego nie było na mojej liście. Niestety.